Chcemy ci tylko przekazać jedną informację. Rux się pyta, co do obślizgłych ślimaków chcecie im przekazać? A no oni odpowiadają, chcemy ci przekazać pewną wiadomość od ślimaka Eugeniusza.
Siemaneczko kochani, to ja wasz Eugeniusz Niezapomniany.
Na co Rux odpowiada, Jezu, nie chcę tego słyszeć, mam dość tego ślimaka. Śmierdzącego, śmierdzi jak nasienie. No a oni mówią, no on kazał ci przekazać, że on cię kocha. No co Rux? Cały bladnie. Rux cały zabladł i mówi, nie, nie pozwolę na żadne uczucia, jestem bez uczuć. Nie pozwolę na takie rzeczy. I nagle Rux zamienia się w wielkiego soła impa z dwoma karabinami. Wielkiego soła skrzata. Z dwoma karabinami. W jednej ręce ma dwa karabiny, a w drugiej ręce ma piąstkę. I idzie do ślimaka Eugeniusza. Nagle ślimak Eugeniusz leży i się ocuca, ponieważ leżał, bo już był nieprzytomny. A przed sobą widzi wielkiego impa, soła. Co nie? No i ogólnie tam jest... No on leży, tak? No nie wie, co się dzieje. A nagle wielki soł imp łapie go i mówi, jeżeli mi nie przeprosisz za to, co powiedziałeś, to cię zabiję, bo wiesz dobrze o tym, że nie cierpię uczuć. A ślimak Eugeniusz mówi, no proszę cię, no my chociaż spróbujemy. Ale to on mówi, nie, koniec tego. I przykłada mu karabin do głowy. I pyta się go ostatni raz. Przeprosisz mnie? Czy mam pociągnąć za dwa spusty? Na co nagle z portalem przylatuje Ismael i Grabek N na dinozaurze rozmazany. I mówią, nie, nie zabijaj go. On jest jeszcze młody. Na co im podpowiada. Zabiję go, ponieważ mnie nie chciał przeprosić. Na co oni odpowiadają znowu. Nie rób tego, nie rób, proszę, proszę, proszę. On mówi, nie, to już jest koniec dla niego, jego życia smutnego. Już i im chcesz pociągać za spust i nagle przylatuje Soł.
To właśnie Toxic T przylatuje, który się okazało jednak, że przeżył. Wali, wali swoimi działkami, swoimi kulkami w tego impa i niesamowity zwrot akcji. Podchodzi do niego i wkłada mu do ust fasolę. I uwaga, 3, 2, 1, bum, rozsadziło impowi całą głowę. Na to ślimak Eugeniusz mówi: dziękuję ci, przez tego wariata prawie umarłem. A to toksyczny groszek odpowiada: nic się nie stało, spokojnie. Ja zawsze pod kontrolą wszystko mam. Nie dam żadnemu impowi skrzywdzić takiego słodkiego ślimaka. No i wszystko się dobrze kończy, ponieważ jednak Soushibo został ocucony przez słonecznika. I teraz wymyślili sobie takie coś, że mogą sobie mieszkać razem, kupili sobie Maximus zainwestował wielką willę. I mieszkają razem ze ślimakiem Eugeniuszem, ze wszystkimi przyjaciółmi, czyli Ismaelem, Grabek S, Grabkiem N, z Ruk, nie, z Ruksem nie, bo on umarł. Z Grabkiem N, z Izraelem, z Sołem, z Toxic T, no ze ślimakiem Eugeniuszem, z Brotem i z Maximusem. I mieszkają sobie razem, nagrywają filmy na YouTube i koniec.